Pomiary jakości powietrza są po prostu, no powiedzmy to wprost, fałszowane. No.
Przykład na astmę. Jak wygląda mapa na przykład w Berlinie. Po stronie polskiej w 2013 mieliśmy dwie stacje, a w 2014 już jedną stację. I którą? No tą, która pokazywała wyższe stężenie niż po stronie niemieckiej. W Polsce jest ta liczba około 45 tysięcy. Tutaj jest wiele krajów, między innymi we Włoszech jest prawie 60 tysięcy. W taki sposób najpierw zawyżano stężenia pyłów w Krakowie i też liczbę zgonów, żeby wprowadzić całkowity zakaz palenia węglem i drewnem.
Propozycji to zagłosuje za śmiercią i będziecie za te zgony odpowiadać.
Albo po prostu te zanieczyszczenia nie wędrują dalej niż 2 km.
Bo w dzisiejszym czasie to jest mierzone chyba najbardziej zanieczyszczone miejsca.
Z samorządowców, z wójtów i burmistrzów robi się idiotów.
Cześć, tu pan Bartek ze Stowarzyszenia Otwarta Wieliczka i Komitetu Obywatelskiego Komitetu Tak dla Palenia Drewnem Stop Gazowemu Lobby. W tym materiale chciałem Wam pokazać, jak jesteście oszukiwani od 10 lat propagandą na podstawie fałszywych, zmanipulowanych danych pomiarowych, które następnie przeliczane są na przedwczesne zgony, którymi Was się straszy i które te przedwczesne zgony następnie przypisuje się paleniu drewnem w kominkach. Zapraszam Was na ten materiał.
Na początek posłuchajcie, co podczas ostatnich obrad w sprawie zmian przepisów antysmogowych mówił profesor Jan Tadeusz Duda, przewodniczący sejmiku.
Otóż, proszę Państwa, ja uczestniczę od dobrych już kilkunastu lat w różnego rodzaju spotkaniach naukowych na temat rangowania zagrożeń zdrowotnych, między innymi czystego powietrza. I proszę Państwa, spotkałem się z doniesieniem, że pomiary jakości powietrza są po prostu, no powiedzmy to wprost, fałszowane, no po prostu. No, umieszczane są w kanałach wentylacyjnych miejscowości, tam gdzie nie odpowiada to średniej.
I teraz pokażę Wam taki przykład, dowód na manipulowanie, czy wręcz fałszowanie tych pomiarów stężeń pyłów, czyli tych zanieczyszczeń powietrza. Pokażę Wam na przykładzie oficjalnych danych Europejskiej Agencji Środowiska. To są też dane, które są brane z polskich instytucji. Na przykładzie miasta Zgorzelec. To jest takie ciekawe miasto, które jest na granicy polsko-niemieckiej. No i tam są stacje blisko siebie pomiarowe na polskiej i niemieckiej stronie. Przy okazji możecie zobaczyć, jak wyglądają stężenia tlenków azotu. To są też zanieczyszczenia powietrza mające wpływ na przykład na astmę. Jak wygląda mapa na przykład w Berlinie. Zobaczcie, te czerwone kropeczki to są przekroczone stężenia. Oczywiście z 2013 roku, bo od tego zaczynamy. No i tu już jesteśmy na granicy niemiecko-polskiej. Po lewej stronie są Niemcy, po prawej stronie jest Polska. No i patrzymy na Zgorzelec. Wybierzemy sobie tutaj źródło zanieczyszczeń PM10, czyli pyły zawieszone PM10.
One generalnie są równoznacznie z pyłami PM2,5, bo one są zależne. Tam, gdzie są przekroczone pyły PM10, to też PM2,5. I wybierzmy sobie rok 2013, czyli wtedy, kiedy ta propaganda smogowa, straszenie smogiem się zaczęło. I popatrzcie, po lewej stronie Zgorzelca mamy stację niemiecką, gdzie są stężenie 26, po prawej na bohaterów getta jest 30 mikrogramów na metr sześcienny, ale tutaj w Zgorzelcu mamy drugą stację na ulicy Orzeszkowej, gdzie jest, żeby to było dobrze widzieć, gdzie jest 17, czyli niżej, mniejsze zanieczyszczenie niż po stronie niemieckiej. Tu zauważcie, w centrum Zgorzelca 30, tutaj po niemieckiej stronie 26. I zobaczcie, co się stało w 2014 roku. Po stronie polskiej w 2013 mieliśmy dwie stacje, a w 2014 już jedną stację. I którą? No tą, która pokazywała wyższe stężenie niż po stronie niemieckiej. Czyli ta w centrum, gdzieś przy ulicy, ruchliwej ulicy, gdzie są samochody. Tą, zobaczcie, 26 tutaj, 30 tutaj, a tą, która miała 17, zlikwidowano. I już później w następnych latach ta stacja się nie pokazywała, nie była brana pod uwagę, ta na ulicy Orzeszkowej, która pokazywała niższe stężenia. Dla porównania średnioroczna norma pyłów zawieszonych PM10 to 30, więc na tej zlikwidowanej stacji, która pokazywała 17,4, powietrze było w normie, a zostawiono tylko tę stację, która przekraczała normę, czyli tę w centrum Zgorzelca. Dlaczego te stężenia pyłów są ważne? Ponieważ one są następnie przeliczane na takie tak zwane przedwczesne zgony, czy tam zgony z powodu smogu, jak to mówią politycy i alarmy smogowe. No i tutaj na stronie Europejskiej Agencji Środowiska właśnie są ukazane te liczby wyliczone w takim modelu matematyczno-statystycznym, zgony z powodu pyłów zawieszonych, ozonu i tlenków azotu. I jak widzicie, tutaj w Polsce jest ta liczba około 45 tysięcy, która się powtarza w mediach z powodu pyłów zawieszonych. No ale zobaczcie, tutaj jest wiele krajów, między innymi we Włoszech jest prawie 60 tysięcy, w Niemczech prawie 60 tysięcy, czyli tam jest niemal o połowę więcej. Podobnie niewiele mniej jest w UK, czyli w Wielkiej Brytanii. No czy ktoś wam o tym kiedyś mówił? Czy o tym się mówi w mediach? Dodatkowo we Włoszech jest bardzo duża ilość wyliczonych zgonów, wyliczonych podkreślam, z powodu tlenków azotu. I teraz, żebyście wiedzieli, jak się wylicza, jak się szacuje te zgony, no tu jest taki dokument z Europejskiej Agencji Ochrony Środowiska. No i po prostu jest taki dosyć prosty wzór, że na bazie tych średniorocznych stężeń za każde podwyższone 10 mikrogramów szacuje się, że 6,2% jest wyższa śmiertelność. No więc zobaczcie, jakie to jest, jak to łatwo tym manipulować. Wystarczy, że weźmiemy w Zgorzelcu inną stację, wzięlibyśmy na przykład na ulicy Orzeszkowej, gdzie te stężenia były o połowę niższe niż w centrum, no i już mielibyśmy o połowę mniej zgonów. Ale czy w praktyce ta statystyczna manipulacja uratuje komukolwiek życie?
Teraz pokażę Wam, jak manipuluje się pomiarami w drugą stronę na przykładzie Krakowa. W 2013 roku były 3 stacje pomiarowe, na wszystkich były przekroczone normy, najbardziej w centrum na ulicy Krasińskiego. No a do roku 2019 dodano szereg stacji pomiarowych na obrzeżach Krakowa, gdzie powietrze jest czyste, czystsze znacznie, na przykład w Swoszowicach, przy osiedle Wadów. No i tym sposobem średnio w Krakowie stężenia znacznie zmalały. Można powiedzieć, że uratowaliśmy tam ileś tysięcy zgonów właśnie tym prostym zabiegiem statystycznym. W taki sposób najpierw zawyżano stężenia pyłów w Krakowie i też liczbę zgonów, żeby wprowadzić całkowity zakaz palenia węglem i drewnem, a następnie po wprowadzeniu przepisów sztucznie obniżono średnią dla Krakowa, żeby pokazać, że to jest sukces, ten całkowity zakaz, że jest mniej zgonów, no i że trzeba go rozszerzyć na kolejne miejscowości. A teraz posłuchajcie, jak postępowi politycy straszyli tymi fikcyjnymi zgonami na ostatniej dyskusji podczas zmian uchwał antysmogowych.
Ci radni, którzy będą dzisiaj głosować za zmianą tej uchwały, będą musieli tam jeszcze zrobić jeden dodatkowy licznik. Licznik zgonów. I jesteście i będziecie odpowiedzialni za każdy zgon przez najbliższe 2 lata. Dziękuję.
Chcecie zagłosować za brudnym powietrzem, za większą ilością bodźców. Dzisiaj, jeśli zagłosuje ktoś za tą uchwałą w takiej propozycji, to zagłosuje za śmiercią i będziecie za te zgony odpowiadali.
Wróćmy jeszcze na chwilę do Zgorzelca, na tą polsko-niemiecką granicę i sprawdźmy sobie stężenia benzoalfa-pirenu, bo tam też są stacje po polsko-niemieckiej, po polskiej i niemieckiej stronie, które mierzą benzoalfa-piren. To jest takie zanieczyszczenie, którymi alarmy smogowe straszą, porównując do palenia papierosów, co jest skrajną głupotą, bzdurą. No i popatrzcie, tutaj to jest różnica 2 kilometrów i stężenia po polskiej stronie są pięciokrotnie wyższe niż po niemieckiej stronie. No więc się pytam, z czego to wynika? Bo albo te metody pomiarowe i urządzenia po niemieckiej stronie inaczej to liczą i mierzą, albo po prostu te zanieczyszczenia nie wędrują dalej niż 2 km, a wtedy te wszystkie teorie, że obwarzanek i Małopolska truje Kraków, są nieprawdziwe. Tu jeszcze taka mapa satelitarna Zgorzelca, żebyście widzieli, jak to wygląda w terenie. Te stacje pomiarowe są około 2 km od siebie oddalone. Posłuchajcie teraz wójta jednej z małopolskich gmin podczas obrad sejmiku w sprawie zmian przepisów antysmogowych.
Mam taką prośbę też, jak gdy będzie kolejny program ochrony powietrza, już mam nadzieję też niedługo zmieniany, czy prowadzone badania, aby sprawdzić jakość tego powietrza w sposób naukowy, bo w dzisiejszym czasie to jest mierzone chyba najbardziej zanieczyszczone miejsca w Małopolsce i na tej podstawie wysnuwane wnioski. Dni smogowe są ogłaszane na podstawie badań w mojej gminie, na podstawie badań z Tarnowa. To jest 40 kilometrów od gminy. To naprawdę traci sens i prosiłbym o poważne potraktowanie tego tematu i nieuchwalanie przepisów, które nie mają możliwości Wprowadzania, bycie wyegzekwowania od wójtów, bo teraz przerzucone jest na nas tak naprawdę cały obowiązek karania mieszkańców za to, że nie dostosowują się do tych norm.
Tu widzicie mapę satelitarną, która pokazuje odległość między Rzepiennikiem a Tarnowem. A teraz opowiem Wam o tych obowiązkach, o których mówił wójt podczas obrad. Jednym z przepisów antysmogowych, które zakazują palenia drewnem, jest program ochrony powietrza dla Małopolski. Tu jesteśmy na stronie. No i tu oczywiście piszą, że nie ma bezwzględnego zakazu palenia węglem czy drewnem, ale jest taki zapis, że zakaz używania kominków będzie obowiązywał w momencie wystąpienia pierwszego, drugiego lub trzeciego stopnia zagrożenia smogowego. Zakaz będzie więc uzależniony od stanu jakości powietrza w poszczególnych miejscowościach. No i zobaczcie, jak głupie są te zapisy, bo przecież nie w każdych miejscowościach są stacje pomiarowe, tak jak mówił ten wójt z Rzepiennika Strzyżewskiego. To jest mała wioska w powiecie tarnowskim, co prawda, ale dlaczego on ma na podstawie powietrza pomiarów z Tarnowa, wielkiego miasta, gdzie są zakłady azotowe, gdzie jest gęsta zabudowa, gdzie jest masa samochodów, gdzie jest autostrada, on ma ludziom zakazywać palenia w kominkach. No i popatrzcie, no, jakie są obowiązki w tych przepisach, które tak chwalą alarmy smogowe i niektórzy politycy, jakie są zapisy obowiązki wobec wójtów, kiedy w Tarnowie jest przekroczony smog na przykład, nie? I to jest apelowanie do mieszkańców o zaprzestania w kominkach oraz promowanie chodzenia pieszo. Takie są zapisy. Popatrzcie, jak robi się po prostu z samorządowców, z wójtów i burmistrzów, robi się idiotów. Z takimi przepisami.
Jak widzicie, kochani, sami jesteście sprawdzić to, co Wam przedstawiłem. To wszystko są publiczne dane w internecie. Pomyślcie, popatrzcie, mimo to, że to już jest wiadome, no nawet sam pan przewodniczący, profesor Jan Tadeusz Duda, ojciec prezydenta, mówi o tym publicznie, że te dane są fałszowane. A media mimo to cały czas straszą nas tą smogową propagandą. Mimo tego kryzysu, który mamy, który widzimy, mimo tego, że Niemcy teraz masowo kupują węgiel, uruchamiają elektrownie węglowe, mimo to, że wiemy, że Chiny w 5 dni zużywają więcej węgla niż Polska przez cały rok. Same Chiny, gdzie jeszcze Indie, Pakistan, inne kraje. I my mamy się tutaj zarzynać, polskie społeczeństwo, polską gospodarkę? W imię czego? Naszego zdrowia? Czy interesów korporacji? To tyle. Zachęcam media, aby rozpoczęły poważny przekaz, prawdziwy przekaz i z tym trzeba walczyć.